Witam Was w dzisiejszym odcinku. Oglądam drugi odcinek Kosmicznych Przygodów. Omawiam i oceniam.
O, co? Co jest?
Co się stało?
Co? Gdzie my jesteśmy? Żółty. Gdzie?
Właśnie nie wiem.
Czekaj, wstań.
A!
To... Patrz, nasze U F O.
Właśnie widzę. Zniszczone.
Ale przecież jak to, jak do tego doszło? Czekaj, no to skoro... Gdzie my? Jesteśmy na jakimś, no tym, na asteroidzie. Dobra, czekaj. No ale przecież...
Dziwne.
Dobra, ale my pewnie jakiś... Możliwe, to pewnie to jest jakiś pas asteroid, czekaj.
No ale zgubiliśmy dom i wszystko.
Ale to może jest pas asteroid, może gdzieś tu będą jeszcze. E.
Nic nie ma.
Hej. Żółty. Obawiam się, że mamy problem. No słuchaj, żółty. Mam, utknęliśmy tu, a musimy powstrzymać fioletowego kosmitę. Ale to nie jest jedyne zmartwienie, bo my to całkowicie utknęliśmy. Dobra, no coś...
Po co nam to?
Nie wiem.
Jeszcze skrzynkę możemy zniszczyć.
E, tak, właśnie, możemy... Ale nasze zobacz, coś... Tak nasze U F O wygląda. Co, co to jest?
Zmasakrował nam totalnie.
Chodź, nie uciekaj tu.
Ej.
E, masz wodę, ale nie pij jej na razie. <clears throat> Oszczędzamy. Dobra, słuchaj, bo słyszałem, że asteroidy <clears throat> mogą mieć coś wewnątrz siebie, co jest naszą jedyną nadzieją.
Dzięki. No. Sprawdzamy?
Słucham?
Sprawdzamy?
No, myślę, że tak. Czekaj, nie, dobra, nie kopmy tak, wiesz, jak rozkopiemy całą, to już w ogóle będziemy mieli problem. Mamy przynajmniej... <gasps> Wow! Ej, to jest drewno chyba! To jest kosmiczne drewno! Ty! Ja wiedziałem!
No, ale fart.
Ja, nie no, wiedziałem, że coś tu musi.
Tylko co my nam zrobimy z tym, z tym drewnem, skoro my nie wiemy nawet, gdzie jest jakikolwiek inna, inna planeta, cokolwiek. Ale trzymaj skrzynkę.
Ale to, słuchaj, liczy się przetrwanie, bo już tutaj...
Tu masz, tu masz, sprawdź do tyłu, tu masz skrzynkę. Nie rozkopujesz.
Czekaj, a dobra. Słuchaj, bo ogólnie i tak mamy, te drewno jest bardzo przydatne. Ona jakaś, nie wiem. Ty, zobacz, zobacz!
No i mamy, dobra, mamy pożywienie, ale będziemy musieli je bardzo oszczędzać. Tutaj będzie nam...
Musi nam to wyrosnąć jak na razie.
Tak, dokładnie. Na razie walczymy o przetrwanie, ale no zobacz, to U F O coś jest słabe, ono...
Nie,
Znaczy już drugi raz się rozbiło. Tylko wcześniej... Tylko że nie wrócimy już do naszego domu.
no.
I ja...
No, tylko nic nie ma żadnego sterowania, tylko to jest jeden przycisk. W sumie dwa.
Przecież może warto by było kilo.
Racja, no to kilo tym zrobimy.
Właśnie, bo kilo by się najbardziej było po co. Ale jeden, wiesz, bo musimy oszczędzać.
Dobra.
Będziemy przy okazji mieli te bloki, nie? To jest czaj, już nie kopnij. O! <laughs> Ej, co to jest?
Dobra.
Kolejny! No, czekaj, bierzemy to. Postaw obok tamtego. Nic, mamy kolejne jedzenie, może gdzieś... Albo nie, dawaj gdzieś tutaj, bo tak fajnie. A dobra, może być gdziekolwiek. Jest stone i żelazo. Dobra, dawaj, czekaj, wy...
Ojej, jeszcze zobaczyłem. Ej, stone'a!
czekaj.
Mam stone'a, mam stone'a, mam stone'a, tam na dole.
Serio? Faktycznie jest. Dawno jeszcze.
Mam kolejne.
Nie zauważyliśmy. Albo po prostu... A nie, bo to jest gdzie indziej. Jeszcze jest więcej? Nie, to pojedyncze. Właśnie, niedługo będziemy mogli. Ale pamiętaj, ostro, jak zbierasz, to najpierw zbierasz ten kwiat.
Okej.
Bo jak go nie zbierasz, to już. Ale nie zbieraj nawet. No niestety za ładny chyba nie będzie, sorry. To zajrzy też takie trochę symetryczne.
Bez różnicy.
Nie, no całkiem spoko to wiesz. O, mam... Nie, mogę w sumie, mam jeszcze tam do kilo. Yy, ma... Ile masz y, kobla?
Zero. O, jeden mam teraz. Znalazłem. No, lawę! Lawę jeszcze znalazłem.
Jo, dobra, to daj tego kobla, daj, tego, daj te dwa.
Trzymaj. I co? O kurde.
Dobra, kopię.
Kamienny kilo.
Tylko że jeszcze musi, ale musimy przepalić to żelazo, nie?
No, tylko ty zostaw tą lawę, niech tutaj pływa.
Dobra, zostaw, czekaj. Odsuń się.
Ja bym tutaj dobudował nam trochę wyspę kawałek.
Mhm. Ja to jedzie, jaka to jest walka o przetrwanie, nie? Ja to słuchaj, te, te szczury.
No raczej.
Gdzie są te szczury?
Robale nie są głupie.
Tak, kosmiczne szczury jakieś.
A!
Muszę tutaj sobie pomóc trochę.
Obawiam się, że musimy już za, do was idę, zbieramy jedno.
Bo to jest stąd w tej lawie. Ojej, tego nie wezmę.
Tak, masz, bierz.
Dzięki. Dobra, trzeba tutaj tego stone'a wydobyć, tylko że nie...
Tak.
Żelazo to jest jednak, to nie jest stone, to jest tylko żelazo. Ej, chodź tutaj.
Serio?
No.
Czekaj, tylko ostrożnie, żeby do lawy nie wpadło. Oj, chyba to, czekaj. Musimy tą lawę... Czekaj, czekaj, musimy to jakoś mądrze.
Tutaj chodź, tutaj weź sobie.
O! Szczur!
Szczur kolejny wyszedł.
Szczur kosmiczny!
Wylawy go. Nie kilofem, bo ci kilof rozwala.
Ale nie, ja mam kamienny. Dobra, czekaj, ryzykuję.
Wiem.
Jeszcze jedno.
O kurde. Teraz co zrobić? No tam w dół trzeba się kopać. Tylko nie wpadnij do wojda.
Ty bez kitu.
Spróbuj, spróbuj tak.
Ale... Ej, bo mam jeszcze jeden problem. Musimy to jakoś przepalić.
Nie mamy drewna. Nie mamy drewna. Z drewnem.
Ale nie, ale to jest inne drewno, tym... Nie, wiem!
<laughs> Nie.
Patyki! Patyki! Bo drewnem się nie da, ty, patykami można. Tak, patykami. Patykami.
A tam lecimy, panowie.
Imagine zrąbać tą koblarkę.
Oby tego, a ja, ja zrobię, bo ja umiem zrobić koblarkę.
Ja też umiem. O kurde, szczur! Ej, musimy coś na te szczury ogarnąć chyba.
Bo one coś ciągle wychodzą.
O kurde, zginę! O co ci Proszę się tego pozbyć!
Głupie.
Czekaj, zabudujmy. O, dobra.
O.
Level dostałem. Znaczy tu, bo już zapomniałem, dawno to nie robiłem. Tutaj chyba, nie? To idę.
Chodź teraz tutaj. I tutaj na górę. Nie, nie, tam na koniec, tam na koniec, tam na koniec postaw. O, i teraz sobie wchodzimy. I tutaj.
Mamy. Dobra, myślę, że możemy iść już spać.
Dobra.
Jeszcze sobie zjedzmy kolację, wiesz?
To jednak tutaj. I dobra, już chwilkę. O.
Zbiorę całe drzewo, całe, całe drzewo zbiorę akurat.
Tego trochę się pali tego. Tylko najgorsze jest to, że nie, nie mamy ten... E, mamy dużej ilości tych patyków. Bo to się ciągle spala.
E, ile masz kobla?
No, dwa. Mam chwila, bo już prawie, że na przykład tak.
Dwa? No daj mi, daj mi całego kobla twojego. A dałam. Czekaj, dawaj, już się chodź, zaraz zjemy kolację i idziemy spać.
Kilka tego sprawa kilów. No, już po kilach.
Masz, proszę bardzo, on do ciebie prezent.
O, dziękuję. O,
Dobra, i dawaj, i kolacyjkę bierzemy, bieramy.
tylko dach, dachu nam brakuje. A to zrobimy ze stone'a.
No i mamy dach. Ja się zrobię takie coś.
No i ładnie. No i mam taki fajny domek, tylko jak to drzwi, ale po drzwi.
No tak jest całkiem no, nie jest zły, szczerze. No to czekaj, to ja, kolacja, kolacja zjedzona.
No, chodź, idziemy do tych. Ja jeszcze nie mam do końca zjedzonej.
Dobra, jeszcze sobie żółte. O, dobra, zjedzona, <laughs> ale to jest śmieszne. Tak nas... Ej, dobra, łowię, łowię ryby. Właśnie my mieliśmy wędkę, mogliśmy ją jakoś ciekawie wykorzystać.
No to ryby możemy łowić, będziemy mieć jedzenie dodatkowe.
No nie wiem, czy tutaj powstanie.
Daj, daj, ja sobie połowię, lubię łowić rybki, daj, daj.
Czekaj, ale do, dobra, chodź już spać, następnego dnia. Chodź już spać. A w sumie łóżek nie ma.
No.
Masz, op oprzyj się o to, oprzyj się o to.
Idziemy na podłodze.
O.
Oczywiście.
Dobranoc.
Dobranoc.
Co się dzieje?
Mm, mm, mi głowa boli. Ugh.
A. O, co?
A,
Ej, no nawet nie wiemy, która to godzina, ale ja już się całkiem w sumie wyspałem.
moja też. To ja bym na początek...
Urosły trochę przez noc.
Najpierw bym obciął ten kwiatki, które wpadły jeden do wody.
Ale mamy przecież jeszcze, mamy, nie zbieraj, zostaw, zostaw. Chodź, ile masz chorusów?
Cztery.
Zjedzmy sobie śniadanko.
Dziękuję. No.
Jedno, ja nie jestem w ogóle głodny. Jak...
Też.
To jest nudne, gdy się to pracy. A ja mam, ej, ja mam perłę, no tak, już ja cały czas mam perłę.
Co tam ty perła?
Nie wiem, ale mam.
Endermita chcesz zrobić?
Po co? Nie, po prostu mówię, że mam. Endermite by się mógł przydać, ale wątpię, że tutaj będą Endermany, przecież to... O, a, a wiesz co, dobre jest to, że właśnie fioletowy ufolog nie wie totalnie, gdzie my jesteśmy. A my już niestety...
Zaraz to nie wiem.
A my, my już niestety tutaj zostaniemy w sumie na zawsze.
Ale bardzo ktoś po nas przyleci.
Koszykówkę sobie zagrać, co ty na to?
Dobra, dawaj.
Mam, yy, mam, zrobiłem, stworzyłem płot.
I będziemy ty, tą kuleczką, nie? Tą, tym owocem będziemy grać.
Możemy, możemy. Możemy jakieś zajęcie. O matkę, jak ty to rozkopałeś, czekaj. Ale zrób tak, żebyśmy nie spadli. Chłopie, jak my tu spadniemy, to będzie przypał. O, dobrze, jest git. Mam, ej, akurat mam dwa! Czekaj, nie.
Dwa. A,
Ej, mam dwie pajęczyny akurat na szczęście.
no dobra. Dobrze. No i weźmiemy sobie jednego tego kwiata. Ale patrz, już tutaj to wyrosło, no tutaj to jest to jeden.
No daj, daj, ja, ja zacznę, okej? Czekaj.
No, to trzymaj.
Ja jeszcze troszkę tutaj ja brakuje, mi się wydaje.
Zrobimy coś takiego. Masz trochę jeszcze?
Nie, ale mogę pójść wykopać. My stone lepiej, bo stone wszystko.
Ale nie, nie jest stone, lepiej end, lepiej end moim zdaniem. Jo, ale to już...
A gdzie ta skrzynka? Postaw tą skrzynkę.
Nie mam ty, a mam. Trzy, dwa, jeden. Daj! Jest!
Nie.
Musimy go złapać. Czekaj, czekaj, bo ja mam dwa, czekaj.
No.
Ja muszę jednego sobie walić gdzieś to słam. Czekaj. Sam do tej skrzynki jednego.
Nie, tam, tam, powieś, tam już to zrób. A ja bym rozwalił, tak kusi rozwalić tylko wielkiego drzewka tutaj.
Ej, czekaj, bo to jest dziura, zabuduję ją. Daj, musimy go złapać.
Mm. Kurde.
A i nie prawie.
<laughs> Dobra. Jest. To, no nie trafiłem.
<laughs> Nie mogę.
Ach, no nie.
Jest!
No nie. Tak na fart.
jeden zero, zaczynasz.
No chyba dwa zero w koszykówce jest, nie?
No tak sobie dwa. Bo jakbym z, jak, jak ktoś z linii skrzynki rzuci to i dorzuci, to y, dostaje y, trzy punkty. Dobra, hej, dawaj jeszcze chwilę sobie pograjmy.
Dobra.
Nie.
Mm.
Aj, super.
Nie, no, a, nie. Tak, nie wiem, było, było chyba.
No, siu, dobra. <laughs> Ej, dobra, bo już późno trochę, wiesz.
Dobra.
Trochę już jest późno, szczerze, więc chyba już myślę, że powinniśmy już iść spać.
No racja. Dobra.
Co to tak było? Co to jest jakoś? Co? Co?
Co się dzieje?
Stań. Cześć. Żółty.
O, siema.
Co za...
Kto tam jest?
Ej, czy to są te endermany? Tego fioletowego poluda? Nie gadaj.
Na to wygląda.
Statkiem przylecieli.
Kurde, musimy ich rozwalić jakoś. Coś.
Ale czekaj, ale to jest my czekaj, o sorry, shiftuj, chowaj się pod oknem, idź tam gdzieś. Czyli musimy się chować, schowaj się.
Nie pokazujemy się im.
Co? I musisz tak kucaj. Czekaj, coś... Bo w sumie, jak teraz przylecieli statkiem, to jakby udało nam się jakimś cudem ich zabić, to może i nawet byśmy od, mogli stąd odlecieć.
Słuchaj, musimy jakoś ich powstrzymać, musimy się pozbyć, ale jest ich naprawdę dużo.
O.
Będziemy to bezpieczni, póki nam, póki nie zniszczą tego.
A.
Tak, to jest poświęcać.
No to ja bym na twoim miejscu... <clears throat>
O kurde!
Zabiłem ich.
O się!
Chodź. Dobra, i teraz rozlewaj wodę.
Ju, mam wodę.
Rozlewaj, rozlewaj. Tak.
Kurde, musiałem zjeść.
Też właśnie muszę.
O kurde.
Ej, palą się niektórzy. Ała! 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 Pali się! Pali się! Pali się! Ała! Ała! Mam dwa H P!
Szybko! Jest!
Dobra. Ale muszę sobie zjeść.
No dobra, dzięki. Ej, bo te shulkery tu jeszcze są. To są ci ochroniarze.
Tylko...
Uważaj! O jest, bierz jedzenie!
O nie!
Uważaj! Jest!
Dobra.
Uważaj! O, o, chowaj się, chowaj się do domu!
Sorry. No. Ej, bo tu szalker jest.
Jest, chowaj się do domu! Do domu!
Zjeść.
Musimy, musimy zjeść.
Ała. Dobra, mam perłę.
Aj!
Idę na szalkera. Bo do Wojda i teraz on idealnie. Ła!
Mało A P mam. Ja mogę umrzeć. Jest! Aha!
Dobra, ostatni. O! Jest! Nie! Jest!
Shulkery nam zostały.
Dobra.
Czekaj, chodź, zjedzmy na razie, bo one są mocne.
Zjadłem.
Zageneruj się.
Leżę!
Jest!
Jest! Uciekamy! Buduj to! Buduj, zabuduj, zabuduj, zabuduj.
Ale skąd? Skąd?
Ale co skąd?
Skąd? Jeszcze są. Gdzie? Przecież poznać.
No pozostały te kulki, te kulki pozostały. A tu jest jeden! Jeszcze.
O! Lecę! Lecę! Lecę i pomocy! Pomocy!
Leży.
O jest! Hej, to chyba mój koniec.
Jest, jest owoce, jest owoce, jest owoce, będziesz niżej.
Hej, to mój koniec.
Jest owoce, będziesz niżej.
Zrobiłem! Żyję!
Dobra. Dobra, uciekamy jak najszybciej stąd. Póki mamy szansę.
No tak, bo zaraz kolejni przylecą.
Ich więcej przyleciało. Zbieram nasz crafting, naszą skrzynkę i uciekamy stąd.
No, jest ogólnie myślę, że możemy... Yy, dobra, zabier zabierzmy to.
Nasze owoce.
Yy, właśnie zbieramy.
O, o, wielkie drzewko.
Wow, satysfakcja.
Wezmę sobie jeden krzaczek.
A, zbieramy wszystko, znaczy tu nie wrócimy. Tak, to szkoda. Fajnie tutaj było nawet, nie spodziewałem się. Ale oczywiście...
To jest.
Ej, daj mi skrzynkę, daj mi skrzynkę.
Dobra. Trzymaj.
Daj, postaw crafting.
Czekaj, tylko zniszczę do końca.
Ej, nie masz kilofa? Czekaj, to ja zniszczę.
Masz.
Gdzie? Daj. O, dobra. Mam coś fajnego.
O kurde.
Dobra, wiesz co? My się możemy zabudować tutaj. Zabudujmy.
Dobra.
No co?
Uciekamy.
Hej, słuchaj. Co ja? <laughs> Żółty. Eee, czekaj. O, mamy tutaj Stalkera. Nie, nie warto chować tych wszystkich swoich temów. No dobra. Jakichś wartych.
No.
Ym, no ogólnie spędziliśmy to naprawdę bardzo długo. A dokładniej dziewięć dni.
Wyjdź dni.
Żółty, co ty robisz, powiedz? Czemu ty... Czemu ty mnie bijesz? Żółty. Halo.
Co?
Ziemi, ale myślę, że dolecimy. No to co?
Lecimy.
Wszystkie... St-
Ojej.
No, wszystko spadło.
Dobra, siadamy.
O! Szybko, siadaj!
Siadaj.
Uuu, lecimy! Gdzie my jesteśmy?
Właśnie nie wiem.
Jesteśmy w przestrzeni kosmicznej.
Na razie lecimy.
Jesteśmy w przestrzeni kosmicznej.
Nic nie widać jak na razie.
No. Mam nadzieję, że tym razem się nie rozbijemy.
No racja.
Ej, rozejrzyjmy się trochę. Coś my tutaj mamy?
Sprawdźmy.
O. O. O,
Uważaj,
no, tutaj właściwie, no chyba, mam nadzieję, że dolecimy na ziemię, bo ja znam w miarę drogę. Trochę potrafię tam, ale... Jo, ale znowu jesteśmy w jakiejś przestrzeni w ogóle, gdzie?
No ciężko.
Mm, już wyspa była lepsza. Może, na, może jakąś wyspę wkrótce spotkamy.
No, na razie lecimy jeszcze.
No wiesz co, czekaj, ja... O! Co? Co jest?
Co się stało?
Co? Gdzie my jesteśmy? Żółty, gdzie?
Właśnie nie wiem.
Czekaj, wstań!
A!
To... Patrz, nasze U F O!
Problem. Mamy przynajmniej...
Na początku odcinka dowiadujemy się, że Alien z Helgiem utknęli na komecie i się rozbili ich ufem.
No chyba! Jo, wiedziałem!
Ale fart.
Jo, nie no, wiedziałem, że coś tu musi.
Tylko co my nam zrobimy z tym, z tym drewnem, skoro my nie wiemy nawet, gdzie jest jakikolwiek inna, inna planeta.
Za ładny chyba nie będzie, sorry. To za już też takie trochę symetryczne.
Bez różnicy.
Nie, no to tylko spoko to wiesz. A mam, nie, wodę w sumie, mam jeszcze tam kilo.
Bohaterowie bez rzeczy na start udało im się znaleźć w komecie kosmiczne drewno.
No.
Czekaj, tylko ostrożnie, żeby do lawy nie wpadło. Oj, chyba to, czekaj. Musimy tą lawę, czekaj, czekaj, musimy tylko się...
Bohaterowie zaczęli budować dom, żeby mieć gdzie się przespać.
Tutaj chodź, tutaj weź sobie.
Szczur kosmiczny!
Wylawy go. Nie kilofem, bo ci kilof rozwala.
A nie, ja mam kamienny. Dobra, czekaj, ryzykuję.
Wiem.
I żyję.
Trzymaj.
Ja jeszcze troszkę tutaj <laughs> brakuje, mi się wydaje.
Bohaterowie znaleźli żelazo i walczyli z kosmicznym szczurem.
Ale nie, nie sauna, lepiej end, lepiej end moim zdaniem.
My spawna lepiej, bo spawna się.
Jo, ale już...
A gdzie ta skrzynka? Postaw tą skrzynkę.
Nie mam ty, a mam. Trzy, dwa, jeden. Dawaj! Jest!
Nie.
Musimy go złapać. Czekaj, a czekaj, bo ja mam dwa, czekaj.
No.
Ja muszę jednego sobie walić gdzieś to słabo. Czekaj. Sam do tej skrzynki jeden. O.
Nie, tam, tam, powieś, tam już to zrób. A ja bym rozwalił, tak kusi rozwalił tylko wielkiego drzewka tutaj.
Ej, czekaj, bo to jest dziura, zabuduję ją. Daj, musimy go złapać.
Mm. Kurczę.
A i nie, prawie.
Aha. Dobra. Jest. To, no nie trafiłem.
<laughs> Nie mogę.
Ach, no nie.
Jest!
No nie. Tak, na fart.
jeden zero, zaczynasz.
No chyba dwa zero w koszykówce jest, nie?
No tak, sorry, dwa. Bo jakbym z, jak, jak ktoś z linii skrzynki rzuci to i dorzuci, to y, dostaje y, trzy punkty. Dobra, hej, dawaj jeszcze. Chwilę sobie pograjmy.
Dobra.
Nie.
Mm.
Aj, super.
Nie, a, nie.
Gol!
Tak, nie wiem, było, było chyba.
No, ale siu, dobra. Ej, dobra, bo już późno trochę, wiesz.
Mam perłę.
Aj!
Alien i Hegi rozegrali dwa mecze. Najpierw koszykówkę, a potem piłkę nożną.
No, ja mogę umrzeć. Jest!
Dobra, ostatni. O! Jest, nie, jest!
Tylko jedną zostałem.
Dobra.
Czekaj, chodź, zjedzmy na razie, bo one są mocne.
Zjadłem.
Zageneruj się.
Leżę!
Jest!
Jest! Uciekamy! Buduj to! Buduj, zabuduj, zabuduj, zabuduj.
Ale skąd? Skąd?
Ale co skąd?
Skąd? Jeszcze są. Gdzie? Przecież poznajcie.
No, pozostały te kulki, te kulki pozostały. A tu jest jeden! Jeszcze.
O! Lecę! Lecę!
Na komecie odnaleźli Aliena i Helga Endermany i Shulker Boxy.
Gdzie my jesteś?
Nasi bohaterowie mieli plan, żeby pokonać Endermanów
Właśnie nie wiem.
Jesteśmy w przestrzeni
i odbić ich
Na razie lecimy.
kosmicznej.
statek.
Jesteśmy w przestrzeni kosmicznej.
Nic nie widać jak na razie.
No. Mam nadzieję, że tym razem się nie rozbijemy.
No racja.
Ej, rozejrzyjmy się trochę. Coś my tutaj mamy?
Sprawdźmy.
O. O. O,
Uważaj, Lech.
no, tutaj właściwie, no chyba, mam nadzieję, że dolecimy na ziemię, bo ja znam w miarę drogę. Trochę potrafię tam, ale... Jo, ale znowu jesteśmy w jakiejś przestrzeni w ogóle, gdzie?
No ciężko.
Mm, już wyspa była lepsza. Może, na, może jakąś wyspę wkrótce spotkamy.
No, na razie lecimy jeszcze.
No wiesz co, czekaj, ja...
Alienowi i Helgiemu udało się odbić statek Endermanom i Shulker Boxowi i odlecieli w, od komety i mają plan polecieć na Ziemię. Moja ocena to jest dużo lepsza niż pierwsza część i daję osiem na dziesięć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!